Cześć, pokażę Wam dzisiaj moje nowe rzeczy z Violetty i nie tylko, no ale dobrze. Pierwszą rzeczą będzie to taki zeszyt szkoły z Franceską i Violettą z drugiego sezonu. Mam już taki, tylko że ma inne tło, tylko że mam 16-kartkowy do kontaktów, ale ten będę miała albo do matematyki, albo do angielskiego, albo do przyrody, bo po 2 miesiącach mi już się zeszyty skończyły, tyle piszemy. Z tyłu jest taka Violetta. Kosztował on 2,49. 60-kartkowy, A5. Takie fajne ma tło, ładne. Taki. Dobra. Dalej, tu mam segregator, który już widzieliście, tylko co odklejam. Tu wam pokażę, nie mam nowych karteczek, tylko że włożyłam sobie folijkę. Tylko tutaj taśmę którąś musiałam skleić. Tego nie musiałam taśmą sklejać. Tu dopiero widać, jak taśmą posklejałam. Tu. No bo musiałam, bo jak to by mi wyleciało. Tu taśma. I to o Martinie sobie też tutaj włożyłam. Martina przyjeżdża do Polski 15 września 2015 roku do Warszawy, Krakowa, Wrocławia. Krakowa jadę na koncert. Co ja miałam wam tu jeszcze pokazać? Bo miałam wam coś jeszcze pokazać w tym segregatorze. Nie wiem, ale z tej samej serii będę miała jeszcze 6 różnych wzorów na Mikołajki. Wszystkie z naklejkami. Okej. Dalej mamy takie coś czerwone. Czerwone po prostu takie coś, wiecie? Tu pisze Violetta. W nawiasie Violetta. Wiem, że to wygląda za U, ale tak dziwne mi szło. Violetta. Rysunki i zdjęcia i tym. Rysunki, zdjęcia i tym podobne. Miałam napisać Violetta. Rysunki, zdjęcia, opisy postaci, quizy i tym podobne, ale nie wiem, czemu nie napisałam. Aha, i tutaj taśmą mi przykleiłam naklejkę z Violetty z drugiego sezonu i żeby mi się nie odkleiła, to taśmą tak tutaj, jak widać, skleiłam.
Tak lepiej. Naklejka. No. I tą karteczkę tutaj. Tu można wyciągnąć. Moja mama tam coś mówi do psów. Czekajcie, muszę to włożyć. Okej. Tu moje tam zdjęcie to było chyba 2 lata temu. Nie. Tak, 2 lata temu. Z fan klubu bardzo was kocham, Martina. Takie Martina Stoessel. Fan podarował mi swoje serce. Robi wszystko, aby jej fanki częściej się uśmiechały. Gwiazda myśli o innych. Jestem tu dla nich. Tu możecie sobie przystopować. Tu mamy rysunek taki. Nie wiem, czemu oni tutaj możecie sobie nawet zobaczyć. Ly takie dziwne zawsze piszą, takie ziu. No ale nie wiem, napiszę tak jak oni. I tu mamy skrzydlate ręce Enej. Po polsku. Nie chcę ostrości złapać. I po angielsku. I tu już nic więcej nie ma. Ten zeszyt mi się strasznie podoba. I teraz już to nie będą nowe rzeczy z Violetty, lecz inne. Pierwsze jest to picie Nestea Lemon. Niestety nie było brzoskwiniowego, bo ja najbardziej brzoskwinie lubię. Oj, daty nie sprawdziłam. Do 2015 to ok. Życie smakuje wspaniale z Nestea. Sprawdź, 250 ml. Tu już prawie wypiłam. Tak. 3,45 kosztowało. No. I tu mam jeszcze wafle ryżowe, ponieważ moja mama mi nie pozwala w ogóle żadnych jakichkolwiek słodyczy jeść. Tylko przynajmniej takie wafle ryżowe sobie jem.
Były jeszcze z solą morską i z daktylami i z czekoladą, ale oczywiście z czekoladą nie mogę. Ale wzięłam naturalne. Ostatnio jeszcze wzięłam takie z orzechami. Takie fajne były różne orzechy. Jeżeli słyszycie jakieś brzdękanie, to mój brat gra na gitarze elektrycznej. Tak, to są jakieś takie dziwne, bo takich jeszcze nie brałam. Takie małe, malutkie takie. Takie malusie, takie siusiu. Ale ich jest więcej, bo ich jest 18, a tamtych było chyba tylko z 10. No policzmy. Raz, dwa. Tak, 18. No takie. Zwykłe, fajne, tylko daty nie sprawdziłam, bo nie mogłam jej znaleźć. No i nadal jej nie widzę. Nie wiem, gdzie tata pisze. No nieważne, takie malutkie. Aha, i jeszcze pastę i kije do kąpieli kupiliśmy, ale to jutro pokażę. To są moje nowe rzeczy. I jeszcze kupiłam sobie taką za chyba 52, 42 zł. To jutro też pokażę. Sukienkę czarną, taką zwykłą, z guziczki i u góry takie brylanciki. No ale jest nowy, prawda? No. I strasznie się cieszę z tego zeszytu, a to jest taki zwykły zeszyt. No, to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!